Znajdujemy się na odmianie S Y Fermin. Tak jak Państwo widzicie, mamy tutaj wspaniałe kolby w typie flinta. Oczywiście takie odmiany możemy siać na stanowiska gorzej nagrzewające się. Tak wygląda przekrój kolby. Widzimy, że jest to odmiana kiszonkowa, ale mamy tutaj bardzo, bardzo dobrej jakości kolby, co stanowi o tym, że jest to odmiana o wysokiej zawartości energii. Widzimy, że ta odmiana cały czas zachowuje zieloność liści, co też jest oczywiście bardzo dobrym parametrem, ponieważ taka odmiana będzie nam się lepiej ubijać i lepiej kisić w silosie. Tak jak Państwo widzicie, w tej lokalizacji mamy sporo zachodniej stonki kukurydzianej. Ona nam tutaj lata, żeruje, składa jaja. Dolny Śląsk zarówno jak i całe południe kraju ma już stonkę kukurydzianą. Nawet możemy ją obserwować na Podlasiu oraz na Wielkopolsce. Jest to owad, z którym pewnie w przyszłości będziemy mieli duże problemy, ponieważ powoduje on wyleganie korzeniowe kukurydzy, może nawet plantację zdziesiątkować do zera. Drugim owadem, którego możemy zaobserwować, tutaj akurat sobie znalazłem w łanie, bo mamy też sporo złomów spowodowanych przez omacnicę prosowiankę. Tutaj właśnie wyciągnąłem omacnicę prosowiankę, gąsienicę tej ćmy czy motyla nocnego i ona powoduje nam takie uszkodzenia, że nad kolbą mamy złomy, kilka liści, które są nad kolbą, nie prowadzą asymilacji, no i mamy przez to spadek plonu, a w przypadku niektórych odmian może też powodować omacnica prosowianka bardzo wysokie wyleganie łodygowe, ponieważ ona świetnie nam się tutaj przez rdzenie łodygi przeżera, uszkadza. No i jeżeli mamy do czynienia z opóźnionym zbiorem, no to takie rośliny mogą do tego zbioru w pozycji pionowej niestety nie doczekać.